Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Ja jestem przygotowana, lecę do pracy. Myślę, że ciąg dalszy będę Wam oczywiście nagrywała w sobotę, ale stwierdziłam, że skoro już jestem wyszykowana, umalowana, no to włączam kamerę i się z Wami witam. Kochani, zaczynamy nowy dzień, Wy zasiadajcie. <clears throat> Przepraszam. Zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę, a my co? Zaczynamy. Sobota się zaczęła, widzicie tutaj mnóstwo prania, już sobie posegregowałam. Tutaj zaraz będę robiła sobie śniadanko. Może tak zapalę jajeczniczkę, pokroiłam sobie szczypiorek. Tutaj mam jajeczka, więc zaraz sobie robię. Nie mam pieczywa i może dobrze, będzie tutaj zdrowsza wersja. Tak więc dopijam wodę, robię śniadanie i uciekam do Biedronki, więc myślę, że mały taki food haul dzisiaj Wam po prostu pokażę. I voila, śniadanko gotowe, bez pieczywa, bez niczego, bo po prostu po pierwsze nie mam, a po drugie ja też tak sotę bardzo lubię jajka jeść, zarówno w jajecznicy, jak i jajka na miękko z majonezem. Dobra kochani, zajadam. Jeżeli Wy coś jecie, ja Wam również życzę smacznego.
Jestem, moi drodzy, wróciłam z zakupów biedronkowych i powiem Wam, że już się odzwyczaiłam, wiecie, od standardowych zakupów. Ja nie wiem, ja w Biedronce nie byłam, nie, byłam przed świętami, ale powiem Wam, że jak byłam, to byłam z samego rana. Nie było takich tłumów. Ja już mówię, odzwyczaiłam się od tłumów, odzwyczaiłam się od robienia zakupów takich większych, no ale nic, musiałam, dlatego że w lodówce już światło było widać, poza tym skończyły mi się worki na śmieci, no ale nic, dobrze, nie będę przedłużała. Ja Wam szybciutko pokażę, co kupiłam. Wkładki higieniczne, myślę, że to nikogo nie interesuje. Nie będę Wam, kochani, mówiła o cenach, dlatego że, kurczę, nie wzięłam paragonu. I wiem, że kilka rzeczy było w fajnych promocjach, więc z tego też skorzystałam. Na pewno w promocji były worki na śmieci marki Zosia. Jak się brało dwa opakowania, ale nie mówię, nie pytajcie mnie, bo nawet nie wiem, jaka cena. Też była promocja na te serki Hochland. Powiem Wam, że no jakoś tak nie przepadam za nimi, tak żebym, nie wiem, się zachwycała tym smakiem i pożądała tych serków. Niemniej jednak stwierdziłam, że dawno nie jadłam, może będę miała ochotę, a kupiłam sobie bardzo dobry chleb, zaraz go Wam pokażę, więc mówię, może jutro sobie do pracy jakąś kanapeczkę strzelę. No i tak a propos chleba, wzięłam chleb, tutaj widzicie, chleb gryczany. Gryczany? Tak, gryczany. Zobaczcie. Bardzo ładnie wyglądał, więc może teraz sobie też zrobię małą kanapkę, bo widzieliście, śniadanie sobie zjadłam jajeczniczkę bez niczego, bez żadnego pieczywa. I teraz tak, w promocji fajnej były te Takie mrożonki, ja zdecydowałam się na mrożonki z kalafiora, bo bardzo lubię, wiecie, z bułeczką, a mam ziemniaki, które kupiłam sobie tutaj w osiedlowym sklepie i kupiłam sobie buraczki. I jak miałam pracę zdalną, to wzięłam je, ugotowałam i dzisiaj będę chciała je sobie, wiecie, zetrzeć na tarce, doprawić i być może właśnie sobie zrobię ziemniaczek, kalafior, buraczek i może jajeczko sadzone. Zobaczymy. Dobra, i teraz tak, kupiłam jeszcze bułki. Nawet powiem Wam szczerze, nie wiem, co to za bułki. Jakieś takie też a la grahamki, dwie sztuki. Wzięłam dwa, tak, dwa ogórki gruntowe, też tak ładnie na mnie patrzyły i wzięłam sobie jednego ogórka takiego zwykłego, też jędrny, fajny, mówię, dobra, biorę. I postawiłam, moi drodzy, na dużo takiego nabiału, bo niestety już nic nie mam. Nie mam ani jednego kubeczka śmietany, jogurtu, więc tutaj śmietana 18. Raz, dwa i chyba trzy wzięłam opakowanie, tak. Trzecie opakowanie. Bardzo dużo wzięłam też jogurtów. Ile? Dwa, cztery. Cztery takie, wiecie, tej frutiny. Ja go bardzo lubię, powiem Wam szczerze. Skład jest też dobry, bo jest mleko pasteryzowane i kultury bakterii jogurtowych, bez żadnych, wiecie, zapychaczy, ulepszaczy i tak dalej. Tu mamy 4 sztuki. Zaraz to wszystko będę układała. Wzięłam jeszcze sobie śmietankę. O, jak możecie zobaczyć, 12%, ale tylko dwie. Wzięłam sobie serek wiejski, też go bardzo lubię, więc może do pracy sobie wezmę i do tego jakieś warzywka też. O, ogóreczek, zobaczymy. I skusiłam się, to może zaraz za chwileczkę wjedzie na obiad. Śledzie w zalewie octowej marki Marinero i była też na niego promocja i około chyba 7 zł kosztowało to opakowanie. I już ostatnia rzecz, którą kupiłam, to twaróg, krajanka, delikat. Ile on kosztował? Nawet nie wiem. I oto co, kochani, wszystkie moje zakupy, dużo tego nie było. Zapłaciłam no stówkę, prawie stówę. No niby tutaj są rzeczy do jedzenia, ale gdybym z tego miała wyczarować jakiś cudowny obiad, tylko z tego, co kupiłam, no to niestety, ale bym obiadu nie uświadczyła. Dobra, kochani, to tyle. Ja jeszcze muszę tak wstawić dwie pralki, muszę odkurzyć, zmyć podłogi. Wczoraj w pracy sobie, wiecie co, coś przenosiłam i kurde, tak sobie poniszczyłam paznokcie, no ale że jutro idę do pracy również, no to stwierdziłam, że odpuszczam sobie, na razie nie maluję, może tylko jakąś taką odżywką, wiecie, żeby je wzmocnić, a jutro po prostu jak wrócę z pracy, to dopiero wtedy sobie zrobię Mani. No i powinnam też pedi, ale to innym razem. Dobra, kochani, znikam, układam to wszystko do lodówki, do szafy, zrobię sobie ten obiad. Tak, powiem Wam szczerze, mam ochotę na tego śledzia, więc chyba mała kanapeczka z masłem i tylko ten śledzik. Tak, tak. To na razie ani kalafiora, ani ziemniaków, ani buraczków nie robię. Jednak wzięłam, skusiłam się na bułkę, tutaj jest masło i wyjęłam sobie dwa kawałki. Powiem Wam, że ja kocham kwaśne rzeczy, a już takie śledzie. Mam tylko nadzieję, wiecie co, że to nie będzie zbyt słodka ryba, bo niestety, ale nieraz robią te zalewy tak bardzo przesłodzone, że no nie pasuje mi to. Tutaj jeszcze sobie zrobię taką herbatkę, wstawiłam wodę. Powiem Wam, że Dilmah zrobiło naprawdę super taki zestaw. Tutaj macie opisane, co w tej herbatce jest. To jest cejlońska zielona, moringa, imbir, mięta, goździki, cynamon i trawa cytrynowa. Więc za chwileczkę zaleję, jak woda mi się zagotuje, ale najpierw to. Tak, dzisiaj mam ochotę bardzo na kwaśne rzeczy. Muszę Wam powiedzieć, że kurczę, odpłynęłam. Naprawdę coś robiłam na komputerze i zasnęłam. Ale to chyba było mi potrzebne, wiecie, tak do regeneracji. Odsypiam cały chyba tydzień i te wszystkie emocje, które gdzieś tam we mnie są. Niemniej jednak wstałam, ogarnęłam się, wstawiłam kolejne pranie i zrobiłam to, co miałam, czyli starłam buraczki. A zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, może tu zapalę. Tu już wstawiłam, o, widzicie? Wstawiłam kalafiorka, niech się gotuje. Tu już wzięłam, starłam i doprawiłam buraczki. I jak wychodziłam do sklepu, do Biedronki, to rozmroziłam sobie rybę. To jest chyba morszczuk, z tego co pamiętam. Ostatnie takie filety mi zostały. Patrzyłam na łososie, ale niestety był jakiś mizerny, więc pomyślałam, że akurat te rybki bym sobie, wiecie, obsmażyła tradycyjnie. No ale na razie może tutaj jeszcze czekam, bo wiecie, doprawiłam, ale te buraczki muszą się przegryźć, ale czekam na razie na kalafiorka i na pranie, żebym mogła zacząć smażyć te ryby, którą mamy 17:30. To powiem Wam, że jeszcze jest młoda godzina. Ja dzisiaj postawiłam na No Makeup Day. Stwierdziłam, że moja skóra musi trochę poodpoczywać, więc na to liczę. Do wieczora, tak do 22 powinna mieć wszystko ogarnięte.
Chcę iść też w miarę wcześnie spać, o ile 22 to jest w miarę, bo jak wiecie, wstaję o 4. Kochani, materiału już mam sporo, bo widziałam, więc pomyślałam, że to już będzie takie pożegnanie. Widzimy się, kochani, w następnym moim odcinku. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, na dole masz taki czerwony przycisk. Pamiętajcie również o dzwoneczku. Dzwoneczek da Wam powiadomienie, że mój najnowszy odcinek wjechał na kanał. Dobra, kochani, dziękuję i do następnego. Ciao!